Piątek, piąteczek, piątunio. Witam Cię. Cześć w tym nowym, pięknym dniu. <laughs> Idę sobie główną ulicą Piotrkowa, dlatego że jest zamknięta, przynajmniej ten odcinek jest zamknięty, dlatego że tutaj jest przejazd kolejowy, który był robiony chyba w tym roku prawdopodobnie, ale jest remontowany. Jest na gwarancji, bo płyty są źle położone i samochody zawadzają i faktycznie jest tak fatalnie położony. Od razu jak był oddany, to mówię, jak ktoś w ogóle coś takiego przyjął? Mówię, przecież to jest niemożliwe. I wygląda to tak sytuacja, że tutaj są tory, są płyty, a po prostu samochód z niskim zawieszeniem musiał zawadzić o to. I dzisiaj jest reklamacja i mają właśnie to poprawiać. Poprawią dzisiaj to, tak?
Ale co?
To tutaj.
Dzisiaj nie, do poniedziałku to będzie.
Do poniedziałku robią? A, że do poniedziałku, no.
Do poniedziałku zamknięte. Tak.
Dlatego mogę sobie iść śmiało, chociaż tak nie do końca, dlatego że samochody nie widzą wcześniejszych oznaczeń, a i tak jadą tutaj w tą stronę. I tak trzeba będzie zawracać, no ale tak. A są znaki, znaczy są znaki na początku ulicy faktycznie. Natomiast ktoś jak jeździ, i zresztą o tym powiem, ktoś jak jeździ już tak na pamięć, to właśnie tak jest. Oj, wszyscy zawracają. A teraz mam taki mały konkursik, bez nagród jeszcze, ale mam nadzieję, że z czasem będą i te nagrody. Zacząłem słuchać audiobooka. Tak jak obiecałem, zacząłem słuchać audiobooka. I teraz pytanie jest takie, jak myślisz, którego audiobooka zacząłem czytać? Słuchać. I teraz uwaga, mamy pierwszą wersję, to jest Dziewczyna z pociągu, powieść. Druga wersja, biografia Steve'a Jobsa, założyciela Apple'a. A trzecia wersja to jest o sprzątaniu, czyli rozwój osobisty. Napisz, co sądzisz i jak uważasz, którą wersję wybrałem, którego audiobooka. Zobaczymy, czy ciebie zaskoczy. Pytania i odpowiedzi. Wszystkie trzy pytania i odpowiedzi są związane z jednym tematem, że dlaczego pozdrowienia są takie długie. Admaster. 3-4 minuty pozdrowień to nie za długo. Oczywiście, że to jest długo. Ja wiem o tym, że to jest długo, ale trzeba zwrócić uwagę, że te pozdrowienia są na samym końcu. Są nawet oddzielone. One w pierwszej wersji to w ogóle to oddzielenie, te dwie tablice, które są, to tak się kończył film, a pozdrowienie było przed tym, z tego co pamiętam. A później pozdrowienia przerzuciłem na sam koniec. Jeżeli ktoś chce oglądać to, to obejrzy. Jeżeli nie, no to nie. Tutaj lubię to napisał, czy napisał, że dziwny, chory wyścig o nic. A ja uważam inaczej, że to nie jest chory, znaczy To jest może chory wyścig, ale dla osoby starszej. Osoba starsza będzie tak to rozumiała i będzie się wydawać, że po co tak pisać. Ale trzeba zwrócić uwagę, że oprócz mnie, oprócz osób starszych, to mnie oglądają też młodzi, nastolatkowie albo wręcz dzieci. Więc dla nich jest to frajda. Naprawdę, to jest ogromna frajda. I ja się cieszę, że oni się cieszą. Ostatnio mnie znajomy się spytał, czy ja się nie wstydzę tego, że mnie oglądają tacy młodzi? Czy ta publika to jest ta, którą ja bym chciał? Ale dlaczego nie? Ale dlaczego nie? Jeżeli mam synów w tym samym wieku, to ja się też cieszę, jeżeli ktoś mnie inny ogląda. A jeżeli w ogóle przekazuje jakieś wartościowe rzeczy, no to tym bardziej. Tutaj piszę, lubię to również, że chodzi ci o konkretne pytania z komentarzami, że to jest lepszy sposobem niż pozdrowienia. Ale proszę zwrócić uwagę na to, że w tej chwili pozdrowienia są właśnie z dobrymi komentarzami. Pozdrowienia są z komentarzem związanym z danym filmem. I co mi się podoba, że mogę od razu, automatycznie odpowiadać. Właśnie na ten film, który był wczoraj. Nie pytania i odpowiedzi robić co 50., co setny odcinek. Na bieżąco odpowiadam na pytania, które były zadane, który film obejrzany był wcześniej, o dzień wcześniej. Więc dlatego mogę szybko reagować, mogę odpowiadać, więc moim zdaniem warto oglądać właśnie te pozdrowienia na samym końcu, żeby się więcej dowiedzieć, żeby dowiedzieć się i oczekiwać komentarzy. A i teraz się pomyliłem. Pracuję nad dykcją. Słabo mi to idzie. Tylko po to, żeby się dowartościować i otrzymać pozdrowienia. Tak. Dlaczego nie? Jeżeli ktoś jest młody i czuje, że to jest fajne i że kontakt z vlogerem, z youtuberem jest, że jest ten kontakt. Właśnie, on jest! Tak! I to czy to nie jest wspaniałe, że ludzie mają kontakt ze mną, że mogą mi zadać pytanie i że ja mogę odpowiedzieć i na bieżąco mogę odpowiedzieć. Jeszcze dorzucimy do tego live'y, ale to z czasem. I Patryk Grode również napisałeś o tym. Aha, dobra, lubię to. Dzięki za 5000 subskrypcji. Patryk Grode również napisałeś to samo. Będą pozdrowienia na końcu. I w takiej formie, której są teraz, to mi się podobają. Być może zmienię za miesiąc, ale na pewno pozdrowienia będą. Ale będą na końcu. Jak ktoś naprawdę nie chce oglądać i nie chce wysłuchać, co mam jeszcze do powiedzenia, czy odpowiedzieć na pytanie, to po prostu są tablice niebieska i kolorowa i później jest koniec. Pozdrowienia. Pozdrowienia są na samym końcu, dlatego są oddzielone. W końcu nagrałem teledysk do Musical.ly i tutaj jest widoczny. Zapraszam na Musical.ly. Aha, i zdecydowałem się, że wszystkie filmy, to przynajmniej na razie, będę nagrywać, jak to się nazywa? Nie covery, tylko... No, że będę się śmiać, czyli parodię. <laughs> No, czyli będę robić parodię Miłosza.
A co sobie przypomnisz?
O, to było to. Przypomnę sobie, co było lepsze.
I co powiedziałeś?
Hamburger.
250 kalorii.
Hamburger.
Żeby spalić takie kalorie, trzeba chodzić.
Hamburger. Ale to było fajne. To było fajne. Ale to było fajne akurat.
Dysza też.
Ra, ra, ra.
Zadanie ukończone, a kalorie spalone. I spacer ciągnikiem też.
Bo patrz, jakie ja mam teraz głosy, takie...
Zniszcz ten dziennik.
A teraz? Teraz.
Ten dziennik będzie zniszczony. A w jaki sposób? Dowiecie się w następnym odcinku. Podpowiem wam jedno. Będzie ostro.
Ale ja miałem bliskiego głosik.
Uszy zatkajcie, bo będzie głośno.
A teraz?
Chcecie mocniej?
Nie, nie chcę.
Bo mogę wam to zrobić, jak mnie nie <laughs> zaskrybujecie. Nie zalajkujecie tego filmu, to wam zrobię takie coś.
Czekaj, bo ja wam... To wykasuj ten film.
Chcecie?
Nie, nie chcę.
Albo jeszcze takie coś.
Ej, czemu mnie bijesz?
Takie coś.
Ej!
I jeszcze takie coś.
Ej! Ej, nie bij mnie!
I jeszcze... Wszystko zlatuje.
Ojej, to fajnie.
Chcecie tak?
Nie, nie chcę.
Widzisz, no.
Bo mówię ci, że nie widzę geniuszu.
Dobrze, Milo, a jak oceniasz swoje filmy po roku, po półtora roku czasu?
Tak.
Tylko macie mnie oglądać, bo po was!
Okej, bo muszę go oglądać. Zaloguję wszystkie filmy. O, dobra, zaloguję ten. O kurde. Ona zabije za chwilę.
Milo, jak oceniasz swoje filmy po półtora roku czasu?
Uciekać! Bomba!
Czy po roku?
Zabawne.
Dzięki za oglądanie.
Ale na co zwróciłeś uwagę, że głos masz inny?
Uwaga, bo... No, mam mutację teraz. Chyba. No, taką leciuteńką.
<laughs> Mutantem będziesz.
Uwaga, bo Miłosz nas zabije. Musicie lajkować jego filmy. Miłosza Mazura, bo on nas pobije. Uważajcie, a ja uciekam! Mama, a teraz
Jest 23:15 z Marcelem, w zasadzie Marcel skończył oglądać Hobbita, a ja w tym czasie <laughs> te dwie godziny czy 2,5 zastanawiałem się, co robić i wpadłem, znaczy też były wcześniej, wpadłem na taki pomysł, ale zacząłem realizować. Utworzyłem dwa maile i już niedługo przedstawię te swoje pomysły. Jeden będzie związany z tym, że będziecie wysyłać do mnie zdjęcia i do mnie filmy wideo. A to już niedługo. Jutro, może pojutrze ogłoszę. Chciałbyś, żeby ci ktoś przesłał? Na przykład pozdrowienia?
Dla ciebie wideo, żeby twój widz przesłał tobie,
Jo. Czyli?
żeby ktoś przesłał tobie film.
Świeżaka?
Nie świeżaka. Film wideo. Chciałbyś z pozdrowieniami, żeby ktoś ci przesłał?
Nie wiem.
Nie wiesz? Ale ja wiem. Ale to już niedługo. 1-2 dni jeszcze, poczekaj. Wszystko ogłoszę niedługo. A teraz czas pozdrowień. Bozia ma. Fajnie, że lubisz moich synów, cieszy mnie to, dlatego cię też pozdrawiam. Siłownia jest faktycznie fajna i dzięki za oglądanie. Bozia ma. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i pozdro. Julia 121. Julia, również ciebie pozdrawiam bardzo serdecznie za oglądanie. Oglądasz mnie tak od początku. Doceniasz moją pracę, to cieszę się bardzo, bo faktycznie dosyć dużo czasu poświęcam na to, wyłączę sobie dźwięk, na nagrywanie wszystkich filmów. No i podoba ci się to, że jestem oryginalny. Jestem oryginalny, bo niewielu jest vlogerów czy youtuberów, tak, vlogerów. Także pozdrawiam cię jeszcze raz, Julia. Filip 123, fajna siłownia, faktycznie fajna. I teledysk też myślę, że wyjdzie bardzo fajnie. I jeszcze raz pozdro. Marcelek, tutaj nie było pozdrowień, ale jesteś nowym widzem, więc od razu cię też pozdrawiam. Jesteś od Torcia również i wpadłeś przez przypadek, szukając filmu o dronie. Nie wiem, czy o tym dronie, co Miłoszowi spadł na głowę. Mam nadzieję, że nie, bo to była porażka moja, jeżeli chodzi o ojca. No ale niestety, takie wpadki się zdarzają. Jeżeli chcesz obejrzeć, to poszukaj sobie filmu z wakacji, jak dron na Miłosza spadł i mogło być ciężko. Mogło być to w szpitalu się zakończyć to wszystko. Danger Kanał, dzięki za smaczną jajecznicę. Czy uszy mnie bolały podczas nagrywania teledysku? No było głośno, no ale to tak jest, normalne, to tak musi być, tak? Także nie było z tym problemu żadnego. Danger Kanał, jeszcze raz dzięki za komentarz i oczywiście ciebie pozdrawiam. Wiki Wiki Nope, pozdrawiam cię również. To kawa poranna mnie zawsze pobudza. Teledysk oczywiście myślę, że wyjdzie bardzo, bardzo dobrze. Jak się pracowało z tyloma dzieciakami, nie miałem z tym problemu. Aczkolwiek pewnie niektórzy uważają, że to, co ja robiłem, jak ja się zachowałem, to że było za ostre i za dyktatorskie. O! Wojtas, a jeszcze raz, Wiki Wiki, no pozdrawiam cię. Wojtas TV, do 4 razy sztuka, do 4 razy sztuka i udało się. Czy nagrywaliśmy do tego serialu? Nie, nagrywaliśmy do teledysku Dawida Kwiatkowskiego, tak? Żeby wygrać. Całkiem nieźle mi idzie, 2,24. Dobrze, a tyle pozdrowień. To wszystko na dzisiaj. Dzięki i jutro też się widzimy. Tak? Tak? Tak! O kurde. Do jutra.